Dzień dobry, dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie. Nie tak dawno Mokry Łapska prowadził bardzo interesującą dla mnie serię filmików, w których mówił, w których opowiadał co 3 dni, jak prowadzi się mu akwarium na podłożu tropiki. Mimo że ja takiego podłoża nigdy nie miałem i raczej nie będę miał, to z wielką ochotą i zainteresowaniem słuchałem jego wywodów, jego spostrzeżeń. Dlatego chciałem od niego troszeczkę odgapić ten pomysł i sam również co 10 dni wrzucać taką aktualizację mojego akwarium wystartowanego 10 dni temu na podłożu zbudowanego z gliny oraz z ziemi ogrodowej, z ziemi z kretowiska. Więc dziś zapraszam Was na pierwszy z tej serii odcinków. Epoka akwariowa. Zapraszam na film. W tej chwili widzicie obrazek z dnia 0, z dnia, kiedy było wystartowane akwarium. A tak wygląda obecnie. Można powiedzieć, że się nic wiele nie zmieniło, roślinki troszeczkę podrosły, glonów jako tako nie ma, ale często pojawiają się pytania, czy nawożę, jak nawożę, świeże akwarium na ziemi ogrodowej, na glinie. I w tym właśnie filmiku mam się zamiar z Wami tym właśnie podzielić. Zresztą po to jest ta seria, żeby o tym porozmawiać sobie. Tak jak już wiecie z filmiku startowego, kiedy opowiadałem o samym starcie tego akwarium, wapń, magnez i potas ustawiłem sobie tak na oko, nie robiłem wtedy testów, tylko po prostu wlałem nawozów tyle, ile mi się wydawało, że pi razy drzwi będzie dobrze. Wlałem pierwszego dnia tego dnia 0,10 ppm fosforu oraz przyjąłem sobie dzienną dawkę żelaza 0,1 ppm. Po 7 dniach od startu akwarium postanowiłem zrobić testy i z testów wyszło mi 0,5 ppm żelaza, 15 ppm azotu, 50 ppm potasu, magnez 18 i wapń 110. Nadal nie mam testów na fosfor, więc nadal nie mogłem zrobić tego testu, nie mogłem zmierzyć tego pierwiastka. Jednak z obserwacji, jakie zauważyłem na roślinkach, na szybach, zaczęły mi się pojawiać takie malutkie, malutkie niteczki. Było ich fakt faktem bardzo mało, ale znowu postanowiłem dodać 5 ppm fosforu, czyli nie dając w ogóle azotu, dałem do tego akwarium 15 ppm fosforu w ciągu 10 dni. No, można by powiedzieć, że jest to bardzo dużo. Ja ciekaw jestem, co mi testy pokażą, jak w końcu je zakupię. Czy skala testu tego fosforu będzie taka naprawdę mocno granatowa, czy że mi pokaże, że jest tego fosforu bardzo dużo w toni wodnej, czy może ta glina faktycznie połknęła ten fosfor i znajduje się on w podłożu. Ale to o tym się dopiero przekonam, dowiem, kiedy zakupię, kiedy zrobię test na fosfor, co na razie widzę, że się nie zanosi, ale kiedyś ten dzień nastąpi na pewno. Poza fosforem dodałem sobie jeszcze 10 ppm potasu, czyli teraz w wodzie mam go 60 ppm oraz magnez podbiłem do 23 ppm, czyli wlałem 5 ppm magnezu. Siódmego dnia również wpuściłem wszystkie rybki, jakie miałem do tej pory w tym akwarium, oraz zakupiłem sobie 10 neonów czerwonych, które moim zdaniem ożywiły to akwarium, jest troszeczkę w nim więcej życia w postaci rybek. A jeśli chodzi o roślinki, te rośliny, które rosły dobrze, które rosły na żwirku jałowym, również na ziemi, na glinie dają sobie wyśmienicie radę. Natomiast z nowości Ludwigia White rośnie. Powiem Wam, że jestem nawet mile zaskoczony, że wydaje się na chwilę obecną nie być trudną rośliną. Wydaje mi się, że jest szansa ją utrzymać i to nawet w dość fajnym stanie, także muszę się nią troszeczkę bardziej zaopiekować i myślę, że będzie nawet, nawet fajnie. Od kolegi dostałem Nesea Gold, z którą też miałem różnie. Zwykle było pod górkę i w końcu z tej górki spadałem. Tym razem, chociaż ta Nesea jest jeszcze bardzo mała, to po listkach wydaje mi się, że tym razem może akurat uda mi się z nią wygrać, uda mi się ją utrzymać, a jest to bardzo piękna roślinka i mocno na nią liczę. Natomiast Walici, z którą zawsze było mi nie po drodze, którą zawsze bardzo chciałem mieć w swoim akwarium, która mi się pierońsko podoba, nadal nie idzie. Nadal nie idzie. Tam niby puściła jakieś 2-3 takie małe pędy, ale to jest tylko taki promyk, płomyk nadziei i nic więcej. Większego sukcesu z nią znowuż nie wróżę sobie, ale będę walczył, będę próbował. Może akurat się uda, ponieważ naprawdę bardzo, ale to bardzo bym ją chciał w końcu mieć w bardzo ładnym i zdrowym stanie w swoim akwarium. Z roślin, które bym jeszcze chciał w tym akwarium mieć, to jest w sumie chyba tylko Pogostemon helferi, tylko jeszcze jego mi brakuje. Z nim chciałbym również spróbować w tym zbiorniku. Natomiast jeśli chodzi o rybki, to jestem w pełni usatysfakcjonowany, w pełni zadowolony. Ta ławica neonków fajnie sobie pływa, natomiast z każdym dniem coraz bardziej jestem zakochany w tych mieczykach. Ja wiem, że to są bardzo pospolite rybki, są mega popularne, ale strasznie mi się one podobają i to z każdym dniem coraz bardziej. Także powoli staję się ich takim zagorzałym fanem, tylko jest jeden problem. Mam jedną, jedyną samiczkę, a reszta to są samce. Dlatego z tego względu ewentualnie może dokupię sobie 2-3 samiczki właśnie mieczyków, żeby zwiększyć swoją hodowlę tych pięknych rybek, bo tak jak te weloniaste jakoś do mnie nie przemawiają, to te klasyczne, te mieczyki z mieczem naprawdę śliczne są, przynajmniej dla mnie. Tak jak są bardzo popularne, tak są bardzo dla mnie ładne. I tym akcentem już kończę dzisiejszy odcinek i zapraszam Was na kolejny z tej serii za 10 dni, a w międzyczasie na pewno coś wrzucę. Także trzymajcie się, cześć wszystkim.